Za nami uroczystość Wszystkich Świętych, a także Dzień Zaduszny. Trwa wciąż oktawa tej uroczystości. To jest szczególny czas, o którym dzisiaj porozmawiamy z moim i Państwa gościem, a jest nim ksiądz prałat dr Roman Kneblewski, emerytowany proboszcz parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bydgoszczy. A więc zapraszam na program. Jest z nami w studiu nasz dzisiejszy gość. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Miło księdza widzieć po przerwie. Ostatni raz, kiedy się widzieliśmy, to było kilka lat temu.
Oj, tak długo, długo byłem niemobilny, ale o tym to jeszcze chyba porozmawiamy. Tak, no, na wstępie, jeśli pan pozwoli, panie redaktorze, i pozwolą państwo, to chciałbym tak szczerze, z serca podziękować <clears throat> mojemu biskupowi za wyrażenie tej zgody na przeprowadzenie wywiadu. No to jest, dla mnie to jest dar niesamowity. Ja po prostu się odżywam wtedy, jeśli mogę to robić, a biskup nie musiał tego zrobić, prawda? To jest jego dobra wola. I za to jestem mojemu biskupowi kochanemu szczerze, z całego serca wdzięczny.
My też jesteśmy wdzięczni, proszę księdza prałata, bo dzięki temu możemy dzisiaj się zobaczyć i możemy nagrać ten program dla kanału Afirmacja TV. To jest takie miejsce przyjazne dla rodziny, dla tradycyjnych wartości, a nie ukrywam, że te dni minione, o których powiedziałem we wstępie, to jest uroczystość Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny, no właśnie, przypominają nam o tradycyjnych wartościach. Z jednej strony o tradycji takiej zewnętrznej, ale za tą tradycją idzie głęboka duchowość. Jaka?
O, przede wszystkim zacznijmy właśnie od święta Wszystkich Świętych. To aktualnie się zowie uroczystością Wszystkich Świętych. W tradycji katolickiej to było święto Wszystkich Świętych pierwszej klasy, czyli już zaczyna się pierwszymi nieszporami i tu przebija wszystko, każdą niedzielę i tak dalej. I to jest wielka uroczystość. I tak tutaj nastąpiło pomieszanie z poplątaniem. Tak szczerze mówiąc, procesja żałobna powinna być w dzień zaduszny. W niektórych parafiach jest, w innych nie ma, lecz powinna być. Zaznaczam, że nie zamierzam walczyć z wiatrakami. Ludzie mają swoje przyzwyczajenia, sentymenty, uszanujmy to, pozostawmy tak, jak jest. Niemniej tak gwoli wyjaśnienia pragnę powiedzieć, że miejscem na procesję żałobną jest dzień zaduszny. A dzień zaduszny nie jest świętem pierwszej klasy, żeby obchodzono nieszpory, czy tam Wigilię na przykład. No nie ma Wigilii Dnia Zadusznego. Jest po prostu Wszystkich Świętych i <clears throat> <clears throat> A dzień zaduszny to jest dzień poświęcony pamięci wiernych zmarłych, to przede wszystkim dusz w czyśćcu cierpiących. Wtedy się modlimy za dusze w czyśćcu cierpiące. Natomiast wszystkich świętych to jest święto pełne radości. Zresztą o tym mówi cała liturgia. W mszale to aż się roi od takich odwezwania do tego, radujmy się. Dlaczego? No pomyślmy tylko. Jeżeli jest święto poświęcone Matce Bożej, z takiej czy innej okazji, cieszącej się takim czy innym atrybutem, jak na przykład Matki Bożej Królowej, Matki Bożej Rodzicielce, Matki Bożej popularnie mówiąc Zielnej i tak dalej, tak? No to jest to dzień radości czy smutku?
No radości oczywiście.
Radości oczywiście, no Matkę Bożą chwalimy, tak? Jej chwałę oddajemy. To jest radość wielka. Jeżeli dzień ku czci któregokolwiek z innych świętych, jeżeli czcimy świętego Archanioła Michała, to jest to radość czy smutek?
No radość.
Radość, on nas broni przecież, tak? Jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za takiego wspaniałego obrońcę. Jeżeli czcimy innych świętych, świętego Józefa, czy świętą Gemmę, czy no kogokolwiek, to jest to radość czy smutek?
Oczywiście radość.
Oczywiście radość. A jeżeli wszystkich świętych jednocześnie, zarówno, no właśnie, zarówno tych naszych patronów, jak i innych wyniesionych na ołtarze, ale nie tylko tych, również tych bezimiennych, mogła być jakaś poczciwa kobiecina, niezauważona przez innych zupełnie, jakaś na przykład no, praczka, czy tam, prawda?
To jest maksymalna radość.
I ale ona się modliła, nie wypuszczała różańca z rąk, no to ona jest też świętą w niebie. Cieszy się pełnią zbawienia. I o to chodzi, tak?
No właśnie.
Więc tak, więc tych wszystkich świętych czcimy.
Warto to rozróżnić, prawda?
No na przykład, no ja nigdy nie mam pewności, czy ktoś jest świętym, czy nie. Tak samo nigdy nie mam pewności, czy ktoś jest potępiony. No bo to tylko Pan Bóg wie. Niemniej jednak po ludzku podejrzewam, że moja kochana babcia świętej pamięci, która też, jak podejrzewam, wyjednała mi moje powołanie. Babcia moja nie miała żadnych studiów teologicznych. Miała tylko 4 klasy, jak to się u nas w regionie mówiło, takiej wiejskiej pantofelschuli, <laughs> tak? Tak? No 4 klasy szkoły powszechnej. Czyli nie miała żadnego wykształcenia praktycznie. Ale była tak mądrym teologiem, iż życzyłbym większości, i to zdecydowanej większości współczesnych kapłanów, żeby taką mądrość mieli, jak moja babcia. Jak już coś powiedziała, to był strzał w dziesiątkę. Dlaczego? Bo żyła na co dzień kontemplacją. Chodziła codziennie do kościoła, jak to mówiła, do kościółka pobliskiego, zresztą, bo mieszkała blisko, i tam uczestniczyła jeszcze w starej mszy, tak zwanej trydenckiej. No ona wymusza wręcz kontemplację.
To jest aktywność, ale aktywność innego typu, aktywność wewnętrzna, duchowa. To jest prawdziwa aktywność w czasie mszy świętej, a nie jakieś tam kręcenie się po prezbiterium, niczym złe powietrze po garderobie, czy tam przenoszenie garnuszków, jakichś czegoś. To nie jest aktywność. To jest często wygłupianie się po prostu. Natomiast babcia właśnie była aktywna wewnętrznie, duchowo. Żyła kontemplacją na co dzień. Różańca z rąk prawie nie wypuszczała w zasadzie. No babcia nie potrafiłaby się tak wysłowić. Nie wiedziała, że uprawia kontemplację. Tak samo jak molierowski Monsieur Jourdain nie wiedział, iż mówi prozą. To mu dopiero <laughs> uświadomiono. Ale żyła tą kontemplacją na co dzień. I to daje poznanie wyższego rzędu, poznanie na skróty. I podejrzewam, że babcia też jest w niebie, w gronie zbawionych, chociaż pewności do nikogo mieć nie mogę. Pan Bóg jeden tylko wie.
Ale z jednej strony tak, ale z drugiej strony Kościół ogłasza świętych błogosławionych. Nie ma analogicznej sytuacji, że ktoś został potępiony, uznany przez Kościół za potępionego. Natomiast za świętych jak najbardziej.
Tak, no uznaję i jeżeli jest taki werdykt Kościoła, jeżeli Kościół beatyfikuje czy kanonizuje, to wtedy mamy pewność, że ten ktoś jest w niebie i cieszy się chwałą świętych. Co nie znaczy, że nie popełniał błędów, że nie grzeszył. Nie, święci tak samo są grzesznikami, błądzą czasami. Czasami opowiadają jakieś takie no rzeczy, których by się wstydzili, gdyby poznali, o czym mówią tak naprawdę. No tak bywało, tak? No chociażby przykład, no zawsze mi mówią, ja mówię, że to było straszne zgorszenie, co się działo w Asyżu, że tam przecież no, jakieś tam gusła odprawiali, tam szamani różni i tak dalej.
Mhm.
Na ołtarzu pańskim się pojawił posążek Buddy, tam jakiegoś koguta zarzynano w ofierze. No takie rzeczy, no zgroza po prostu. I gniew Boży, twierdzę, objawił się w postaci tego trzęsienia ziemi. To był gniew Boży w odpowiedzi na to. A wtedy mi mówią, no tak, a święty Jan Paweł II. A ja odpowiadam, ale nie dlatego jest świętym, tylko pomimo tego. To trzeba odróżnić. Nie dlatego.
No tak.
Dla innych zasług, niebotycznych zresztą, niebotycznych. Ma wielkie zasługi w obaleniu komunizmu, w powstrzymaniu wojny, która nam groziła. Ale to, no i z tej racji jest świętym, a nie dlatego, że czasami popełniał błędy. Gdyby przeczytał Koran, czy chociaż o Koranie coś z pewnych źródeł, to nigdy w życiu by nie ucałował Koranu. No tego jestem pewien.
No tak, abstrahując od postaci, czy świętego Jana Pawła II, czy innych konkretnych postaci, mówiąc bardziej ogólnie, świętość nie oznacza doskonałości, bo to rzeczywiście się ludziom myli, prawda?
Tak. Mhm. Świętość oznacza dokonałość, ale tę doskonałość się nabywa.
To znaczy nieskazitelności, tak?
Nabywa się. Musi człowiek się udoskonalić, musi być tak, zbliżyć się do Pana Boga na tyle, że nie ma przeszkody. Tak? Musi być zdolnym do tego, żeby wejść do rzeczywistości Bożej.
Osiągnąć pełen pułap, rozumiem, tak?
Tam nie może być plamy grzechowej czegoś, ale za życia może grzeszyć. On ma czas do nawrócenia.
I ja ufam, że Pan Bóg też mi daje, dał mi drugie życie po to, żebym ja się zdążył jeszcze do końca nawrócić, po to, żebym ponaprawiał błędy, poogarniał rozmaite swoje sprawy.
Mhm.
No i to jest piękne w ogóle. Właśnie to, że człowiek się całe życie nawraca ku Bogu i wystarczy zaufać Panu, ale tak zaufać z całego serca i mamy szansę, każdy ma szansę, nawet w ostatniej godzinie dnia otrzymać tego denara ewangelicznego, tak? Czyli wstęp do nieba. Pod warunkiem, że się szczerze nawróci. A jak tak cynicznie sobie myśli, a to ja tam mam jeszcze czas, jeszcze zdążę, no to uważaj, bo możesz nie zdążyć właśnie.
No właśnie, mamy 1 listopada, mamy radość, mamy łączność z tymi, którzy cieszą się chwałą nieba.
Mhm.
Wielu z nich nie znamy z imienia i nazwiska, jak już ksiądz prałat tutaj to podkreślił. 2 listopada, zgoła inny klimat, można powiedzieć, inny nastrój, ale chodzi też o to samo, o to, żeby te osoby, ci zmarli w czyśćcu cierpiący, czyli właśnie ten Kościół, właśnie, Kościół cierpiący, tak samo jak jest Kościół nasz tutaj walczący na ziemi oraz triumfujący w niebie, tak mamy tutaj łączność z tym Kościołem cierpiącym.
Tak. Tak.
No właśnie, przecież oni też już no, idą tylko w jedną stronę, w stronę zbawienia, prawda? Oni nie mogą stamtąd spaść w cudzysłowie.
Oczywiście, z tym, że to nie wiadomo jaki srogi, jaki długi ten czyściec ich jeszcze czeka. I dlatego ja twierdzę, powtarzam się. Może to się wydawać nudne tym, którzy już słyszeli 1000 razy z moich ust, ale uważam, że jest to sprawa priorytetowa, naprawdę bardzo ważna. Modlitwa za zmarłych. My się wciąż za mało za nich modlimy. Ja też. Chociaż staram się codziennie, znaczy odmawiając cały różaniec, czyli 15 dziesiątków, inaczej 3 części, to 7 dziesiątków ofiarowuję codziennie za zmarłych. Po jednym dziesiątku za moich rodziców i 5 dziesiątków za zmarłych w ogóle, a Matce Bożej zostawiam wybór, niech wskaże tych, którzy najbardziej tej mojej modlitwy wstawienniczej oczekują. Poza tym jeszcze taką koronkę mam, moją ulubioną za zmarłych, tą też się modlę, ale wciąż jeszcze uważam, że za mało. No bo zastanówmy się, no odpowiedz mi na pytanie, ile czasu w ciągu doby poświęcasz tym, którzy pozostają w największej potrzebie? Ponieważ w największej potrzebie nie są wcale ani bezdomni, ani chorzy, ani biedni, tułacze jacyś. Oni też są w potrzebie i im również należy pomagać. Nie twierdzę, że nie.
Wymagają pomocy, ale najbardziej pomocy wymagają właśnie zmarli. O tym zresztą pisze święty Tomasz Akwinata. Mówi, że u Boga modlitwa, cokolwiek zrobimy dla właśnie zmarłych, ma dużo większą wartość, niż gdyby jakiś bogacz majątek ofiarował komuś biednemu. To ma o wiele większą wartość to, co dla zmarłych robimy.
Proszę księdza prałata, niemniej też te rzeczy troszeczkę bardziej ziemskie, czy powiedzmy dotyczące tutaj życia naszego na ziemi, takie jak zdrowie, są ważne.
Tak.
I tutaj przechodzę do tego,
Ale jeszcze jeżeli pan pozwoli, panie redaktorze, jeszcze jest jeden dzień poprzedzający Wszystkich Świętych, tak?
tak, Wigilia Wszystkich Świętych, czy też...
No właśnie, to była pierwotnie Wigilia Wszystkich Świętych. Po angielsku Wszystkich Świętych to jest Hallowmas. Ale Hallowmas Eve skróciło się w Halloween. Nie wiem dlaczego, ale tak jakiś nastąpił taki skrót, no to się zdarza językowo, zbitka taka w języku. Halloween. I to pierwotnie oznaczało Wigilię Wszystkich Świętych. No Wigilia ma charakter pokutny, bo my się oczyszczamy, przygotowujemy do odpowiedniego przeżycia święta. No ale co teraz z tego zrobiono? Mówiąc może nie bardzo ze Staropolska, hospedi. Toż to zgroza jest. Te straszydła wszystkie. No przecież dzieci uczą dorośli i to jest absolutny brak odpowiedzialności. Uczą dorośli oswajania się ze złem, z diabelstwem czystej wody. Te wszystkie upiory, wiedźmy, tam to wszystko, te trupie czaszki jakieś, tak? No przecież to jest oswajanie się ze złem, z piekłem. I jak ktoś w tym uczestniczy, tak się bawi, to już go szatan ma na pasku tak naprawdę. Już wchodzi w orbitę wpływów diabelskich. Diabeł jest na łańcuchu przez Pana Boga trzymany, ale jak się ktoś zbliży za bardzo, także przekroczy tę linię, no to już go diabeł ma. Nie zapominajmy, że to nie jest jakiś pocieszny futrzak z rogami i z kopytami, jak on by sam chciał siebie przedstawić, żeby sam siebie ośmieszyć, a najlepiej jeszcze, żebyśmy myśleli, że go nie ma w ogóle, tak? To on by najbardziej chciał. Wtedy może sobie swobodnie działać. Tylko to jest inteligencja wyższego rzędu. Niejednokrotnie tłumaczyłem dzieciom czy młodzieży, że to jest taka różnica między nami a naszym przeciwnikiem jest, że gdybyśmy mieli rozegrać partię szachów z szatanem, to my byśmy jeszcze nie zdążyli nawet spojrzeć na pionki, a co dopiero zacząć rozstawiać, podczas gdy on by już nas 100 tysięcy razy ograł. To jest taka różnica. No i szatan potrafi na przykład spowodować, że tam ktoś przewidzi, ktoś wywróży coś, tak, zapowie. No i nic dziwnego, bo diabły się poruszają z prędkością większą niż 5G. Znaczy <laughs> potrafi w ciągu ułamka sekundy Obiec całą ziemię. No więc on praktycznie widzi to, co się dzieje aktualnie i słyszy. I może mówić, aha, to będzie tak i tak. Ty przyjeżdżasz do domu, ojej, tak jak mi przepowiedziała wróżka, rzeczywiście. Niesamowite. No niesamowite, no bo to jest ingerencja nadprzyrodzona, ale nie nadprzyrodzona po Bożemu. Nie Duchem Świętym inspirowana, tylko przeciwnie, złym duchem.
Na szczęście nad tym złym duchem i władcą jest tutaj Jezus Chrystus. Proszę księdza, no, można powiedzieć, że to, co ksiądz już powiedział teraz o Halloween, o tym wszystkim, to jest coś, co bardzo dobrze wpisuje się w nasz portal, dlatego że to jest kwestia wychowania.
Tak, no jeszcze panie... Mhm. Tak. O, to miło mi, tak.
Kwestia wychowania dzieci, kwestia wychowania przyszłych pokoleń. Można powiedzieć, że te dni minione, ostatnie, spełniają taką rolę wychowawczą. To znaczy oprócz tej roli duchowej stricte też mamy właśnie tę rolę kulturową. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby dzieciom, żeby przyszłym pokoleniom właśnie przekazywać te wartości, szacunek do zmarłych, szacunek do też przyszłych, do przeszłych, przepraszam, pokoleń, do tego, żeby odwiedzić chociażby grób babci, dziadka, żeby z szacunkiem spojrzeć na życie przodków, żeby spotkać się też z rodziną, z tymi, którzy są jeszcze po tej stronie, bo to też często taki wymiar rodzinny mają te dni, a więc to wszystko jest, myślę, bardzo ważne, bardzo istotne.
Tak. Oczywiście, że tak. I tutaj, no kiedyś byłem podam taki przykład, ale to przed laty już było. Byłem tu w Warszawie, nieopodal stąd, jest taka restauracja Beef and Pepper. Tam sobie siedziałem i patrzę, a tam same koszmarki, jakieś dynie wyżłobione, jakieś tam trupie czaszki, coś tam, jakieś takie dekoracje właśnie halloweenowe. Ja się pytam kelnera, a co to jest, co to ma znaczyć? No, tradycję trzeba podtrzymać. Ja mówię, jaką tradycję? Czy to jest nasza katolicka i polska tradycja? Czy nawet nie leżało obok naszej tradycji w ogóle? To jest przyniesione przez heretyków. Przez heretyków, którzy, no, jeżeli nie czczą Matki Bożej, no to Pan Jezus jako Bóg kocha swoją matkę miłością doskonałą. Czyli dla matki wszystko. Jeżeli ktoś jego matce uwłacza, jeżeli ją postponuje, no to niech nie liczy na łaskę u Pana Jezusa. I to, co pisał zresztą Ludwik de Montfort, bardzo, ja to też kupiłem i jestem tego zdania, jestem pewny tego, że droga przez Maryję jest o wiele krótsza do Pana Jezusa i tym samym do całej Przenajświętszej Trójcy, niż tak zwana droga bezpośrednia. Kto idzie bezpośrednio, boryka się o własnych siłach, a Maryja ma ten charyzmat, ma ten dar, że doprowadza drogą na skróty, bezpośrednio w ramiona Ojca Niebieskiego, Oczywiście przez swojego ukochanego syna, który też matkę swoją kocha taką miłością, że nawet jest w stanie, to już były świadectwa niejednokrotnie, uchylić wyrok piekła, jeżeli matka go o to poprosi. Tak? I zamienić piekło na czyściec.
Proszę księdza prałata, chciałem jeszcze kilka słów, bo zaczęliśmy od tego, a więc pozwoli ksiądz prałat, na tym zakończymy, bo tak,
Tak. Tak. Nie, jeszcze może jedno, panie redaktorze, jeśli można, przepraszam, ale też jeszcze o tym nie zapominajmy, że to jest też psucie dobrego smaku naszym dzieciom. A Bóg, Deus pulchrum est, Bóg jest też pięknem.
tak,
No nie wolno, to ma też walor religijny. Nie wolno uczyć brzydoty, tandety, tak.
prawda, dobro, piękno, tak w skrócie można...
A to jest tak brzydkie, to jest tak mniej więcej brzydkie, porównując jak te parady zboczeńców panoszące się po ulicach.
Prawda, dobro, piękno, transcendentalne wartości, które warto przekazywać.
Tak.
Proszę księdza prałata, tą wartością, tak jak powiedziałem, taką można powiedzieć przyziemną, ale jednak bardzo często też modlimy się o to. Jak to było? W kilku słowach poproszę, z księdza zdrowiem i jak to się stało, że możemy znowu gościć księdza i widzieć przed właśnie chociażby w naszych odbiornikach, <laughs> telewizorach i komórkach.
No, ja, panie redaktorze, ja jestem przekonany, ale to nie mam wątpliwości co do tego, że to, co się stało, to był cud. To była ingerencja Boża, nadprzyrodzona. Za sprawą oczywiście Maryi i moich patronów, do których się cały czas modlę, Pan Bóg dał mi nowe życie. Nie wiem na jak długo, nie wiem czy w jakim wymiarze, tak? Bo jeszcze w dalszym ciągu mam kłopoty z ogarnianiem, z zapamiętywaniem. No, nie potrafię się skoncentrować na tyle, żeby coś dłuższego napisać czy przeczytać. Tak? No, mogę takich wywiadów udzielać, w tym się czuję jak ryba w wodzie. Ale i to jest moja jedyna dostępna mi działalność duszpasterska. W konfesjonale też siedzieć nie mogę, no bo muszę korzystać co chwilę z toalety. Zanim bym poszukał na przykład obok katedry, gdzieś bym znalazł wreszcie toaletę, to już by doszło do katastrofy. No nie mogę po prostu. Nie mogę żadnych właściwie czynności duszpasterskich spełniać, poza tym, że no właśnie tak jak tutaj, że mogę jakieś krótkie, coś krótkiego napisać gdzieś w mediach społecznościowych, czy udzielić wywiadu, ale to mówię, mam taką nadzieję, żywię nadzieję, że mój biskup uchyli ten zakaz całkowicie, no ale to jest tylko moja nadzieja, biskup nie musi tego robić, to jest jego dobra wola. Tak, no i tak to rozumiem, ale to jest uważam, cud. Zresztą pan doktor Majewski, operator i reżyser tych moich filmików tam na Tuba Cordis, dał komunikat o stanie mojego zdrowia i napisał, że kto widział księdza prałata w tym stanie, w jakim był jeszcze nie tak dawno, to nie ma wątpliwości, że to nie graniczy z cudem, to jest cud.
Chwała Panu, chwała za ten cud.
Tak.
Miło księdza jeszcze raz gościć i jeszcze raz to podkreślić.
Ale jeszcze, panie redaktorze, jeszcze jedno bym chciał powiedzieć, jeżeli można, tak? Kwestię posłuszeństwa.
No właśnie, bo ksiądz kilka razy powiedział o tym, a więc jeszcze na koniec rzeczywiście kilka...
Tak, bo nie, bo to jest, bo tu niektórzy, i to chcę to wyraźnie powiedzieć, wyartykułować. Niektórzy mi zarzucają, że ja nie walczę. No ludzie, a z kim ja mam walczyć? Z moim biskupem? To jaki byłby ten mój katolicyzm? To ze mnie byłby wówczas katolik taki jak, no nie przymierzając, z koziej tuszy klarnet, tak? No co to za katolik, który swojemu biskupowi nie chce być bezwarunkowo posłusznym, tylko wtedy posłusznym jest, kiedy mu to odpowiada. No to nie jest żaden katolicyzm, to z wiarą katolicką nie ma nic wspólnego. Ja osobiście to mówię szczerze, bardzo szczerze zaznaczam. Ja kocham mojego biskupa i pragnę mu być posłusznym do końca moich dni, bezwarunkowo. Wystarczy, że biskup mi napisze, że zakazuje mi tego, czy nakazuje mi to i ja to robię. Nakazuję księdzu to i to, robię posłusznie. Zakazuję księdzu tego i tego, nie robię tego. Biskup ma takie prawo i z mojej strony nietaktem wręcz byłoby dopytywać się, a dlaczego, a coś. To nie jest moja sprawa. Wystarczy, że mój biskup wie dlaczego. Może chce wypróbować moje posłuszeństwo, może ma inne jakieś powody. Wystarczy, że wie to mój biskup, ja wiedzieć nie muszę, ale jeżeli ja jestem posłuszny mojemu biskupowi, to jestem zarazem, na tym polega właśnie moja wiara katolicka, jestem zarazem posłuszny mojemu Panu, Zbawcy i Mistrzowi, Jezusowi Chrystusowi. I to jest, i wtedy na pewno nie zbłądzę. Bo gdybym wypowiedział posłuszeństwo biskupowi, no to ze mnie żaden katolik by nie był, no i na pewno Panu Jezusowi by się to nie podobało. Posłuszeństwo należy rozumieć bezwarunkowo. Biskup każe, rób to. Biskup zakazuje, nie rób tego. Koniec, kropka. Biskup ma takie prawo. Módl się za swojego biskupa, nie krytykuj, nie opowiadaj jakichś tam niestworzonych rzeczy, nie uprawiaj mądrości inaczej, albo tak.
To nie jest zbyt łatwe czasami.
A czy Pan Jezus obiecał nam łatwe życie? Ja jestem szczery do bólu, tak? Szczery do bólu. Czasami niejednokrotnie się narażam, tak? Ale to też mówię szczerze. Na tym polega mój katolicyzm, moja wiara katolicka, że ja mojemu biskupowi zamierzam być posłusznym do końca moich dni. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedynej i wszyscy święci.
I ładnie nam się to wszystko tam klamrą zamknęło, jeżeli chodzi o dzisiejszą tematykę. Miło księdza jeszcze raz, powtórzę to, widzieć wśród nas. No i oby rzeczywiście wszystko było w porządku i I żebyśmy częściej księdza widzieli i w mediach, ale też księdza widzieli w dobrej formie, bo coś tak czuję, że ma ksiądz jeszcze coś do zrobienia ważnego.
No tak myślę, no bo po co mi to drugie życie dane, gdybym, no wiecie, że Pan Bóg nie chce śmierci grzesznika, to po pierwsze, a po wtóre, no może ma coś jeszcze dla mnie, jakieś zadanie, no nie wiem, tak.
Zapewne tak. Naszym gościem ksiądz prałat dr Roman Kneblewski, emerytowany proboszcz parafii Świętego Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bydgoszczy. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również, panie redaktorze, i państwu wszystkim drogim widzom.
A ja Państwa odsyłam do portalu afirmacja.info. Tam więcej informacji, treści, również publicystycznych, afirmujących rodzinę, afirmujących życie i ogólnie tradycyjne wartości. Jeszcze raz kłaniam się nisko. Paweł Zdziarski, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.